Witam Państwa w dwudziestym odcinku Uszy Duszy. Są dwie strategie, które w tej chwili walczą niejako o naszą duszę. Pierwszą z nich mamy doskonale oswojoną. Ja się nią zajmowałem przez co najmniej ostatnich kilkanaście lat. To jest strategia ukazywania systemu, który nas otacza, ukazywania zaplecza tego systemu, ukazywania oszustw, kłamstw i manipulacji, na których został zbudowany, ukazywania podłości polityków, ukazywania zakłamania mediów, ukazywania zmiatania pod dywan przez naukę i tym podobne wytwory tego, co zostało odkryte, a co nie pasuje do obowiązującej wersji wydarzeń. No, mówiąc krótko, to jest strategia w tej chwili już nie obnażania Matrixa, lecz strategia konfrontacji z Matrixem. To jest to, do czego namawia nas w tej chwili ogromna większość alternatywnych źródeł, byśmy byli świadomi w pełni całej tej narracji strachu i zagrożenia, którą prowadzą nasi rządzący nami politycy i byśmy się z nią być może, jeżeli przekroczy punkt takiej wrażliwości, który już nie będziemy w stanie wytrzymać, byśmy się z nią skonfrontowali. I jest druga strategia, o której ja Państwu próbuję od pewnego czasu opowiadać w Uszy Duszy. I to jest strategia, która polega na tym, iż zabieram sto procent swojej energii od tematu konfrontacji z systemem, z którym mamy do czynienia. Zabieram całą swoją uwagę wraz z tą energią i przenoszę tę uwagę i tę energię na budowanie zupełnie nowej wersji świata, takiej, w jakiej chciałbym wreszcie żyć. Wybór wcale nie jest łatwy pomiędzy tymi strategiami. Natomiast wydaje mi się, że punktem wyjścia i punktem dojścia zarazem, który w moim przypadku o tym wyborze zadecydował, jest wierność przekonaniom, o których opowiadamy sobie od dłuższego czasu. Otóż od dłuższego czasu opowiadamy sobie o tym, iż świadomość jest pierwsza wobec manifestacji materialnych, które nas otaczają. Tak, powtórzę raz jeszcze, opowiadamy sobie od lat o tym, iż świadomość dzierży prymat nad materią. Jeżeli tak jest, jeżeli tak jest, to konsekwencje tego są bardzo daleko idące, bo jeśli tak, to to wszystko, co określamy jako ów system, z którym się mamy konfrontować, jest niczym innym jak manifestacją naszej globalnej świadomości. A to wszystko, z czym każdy z nas indywidualnie się być może będzie za chwilę musiał konfrontować jako opcja działania systemu, to jest manifestacja naszej indywidualnej świadomości. Jeżeli tak jest, to powstaje naturalne pytanie, czy chcesz walczyć sam ze sobą? Czy uważasz, że walka samemu ze sobą przyniesie jakiekolwiek tobie korzyści? Może na pewno przynieść wiele szkód, może przynieść wiele krzywd, ale czy jesteś w stanie wygrać sam ze sobą na dłużej niż na chwilę?
Jeżeli rzetelnie podejść do tego pytania, no to w moim poczuciu wybór jest oczywisty. Pozostaje tylko i wyłącznie ta druga strategia, ponieważ ona daje przynajmniej nadzieję. A wierzę głęboko, że też więcej niż nadzieję, na to, byśmy skręcili na tych torach, o których Państwu opowiadałem już poprzednio, na tej zwrotnicy, w stronę takiego świata, który jest wreszcie światem naszych marzeń. Ja już tego wyboru dokonałem i tak jak Państwu obiecywałem, postanowiłem się dzielić z Wami swoimi wrażeniami z konsekwencji tego wyboru. Pierwsza refleksja jest taka, iż widzę w internecie ludzi, którzy gdzieś intuicyjnie czują bądź słyszą, że są ludzie, którzy chcą pójść taką drogą, jaką ja poszedłem, no i odnoszą się do tego zdecydowanie krytycznie. Nazywają to chowaniem głowy w piasek i udawaniem, że nic się nie dzieje. Nie, to nie jest chowanie głowy w piasek. To jest ogromny wysiłek energetyczny, wewnętrzny, duchowy, psychiczny, mój i każdego, kto pójdzie tą drogą, by zmienić bardzo podstawowe kolejny, do których jesteśmy przyzwyczajeni i by rzeczywiście konsekwentnie pójść w ślad za wiedzą, którą mamy. Jeżeli świadomość jest pierwsza, to zacznijmy od przebudowania swojej własnej świadomości. Zacznijmy od konstruowania takiego świata, który chcemy, a nie marnujmy energię na kopanie się z koniem, który w dodatku jest nami samymi. Ci, którzy pójdą tą pierwszą strategią, o której mówiłem, czyli pełni buntu, gniewu, sprzeciwu, czasami strachu, czasami rozżalenia, czasami desperacji, staną do takiej czy innej formy konfrontacji z tym systemem, będą prawdopodobnie bardzo liczną armią. Tylko problem polega na tym, że będą liczną armią pozbawioną mocy. Niestety tak to widzę i wiem, że to zabrzmi bardzo przykro dla tych wszystkich, którzy tamtą drogą pójdą. Dlaczego są armią pozbawioną mocy? Dlatego, że nie mają uzgodnionego w swoim najgłębszym wnętrzu, w tym miejscu, w którym świadomość kreuje, nie mają uzgodnionego wariantu pozytywnych zdarzeń. Mają tylko gniew, złość i potrzebę zburzenia tego, co tak naprawdę dookoła jest. Drugi wariant, o którym Państwu mówię, to prawdopodobnie dużo mniej liczna grupa ludzi. Dużo mniej liczna grupa ludzi, którzy wszelako, spodziewam się, będą mieli całkiem niezłą moc sprawczą, albowiem my będziemy ze sobą zsieciowani. My jesteśmy ze sobą zsieciowani, jak wszystkie setne małpy, na najgłębszym poziomie naszej świadomości, na najgłębszym poziomie energetyki, która daje możliwości tworzenia i kreowania. Więc pomimo tego, że być może będziemy mniej liczni, nasze możliwości sprawcze i nasze możliwości kreacji w moim poczuciu są dużo większe. Jeżeli uda się zakotwiczyć nowy świat, do którego prędzej czy później ci, którzy zostali w tej starej wersji, w tej pierwszej strategii, będą mogli dołączyć, to myślę, iż będzie to zasługa tych milionów setnych małp na całym świecie, które w tej chwili dokładnie tej drugiej strategii się coraz wyraźniej, dokładniej przyglądają i coraz bardziej czują, że to jest jedyna droga, którą możemy tak naprawdę w tej chwili pójść.
Mój tajemniczy mentor, który mówi o roku dwa tysiące dwudziestym i powiedział o tym w końcu zeszłego roku, powiedział, iż to jest rok, który jest kluczowym i przełomowym rokiem w historii całej ludzkości. Powtórzę, nie w historii jednej populacji, nie w historii dwudziestego pierwszego wieku, w historii całej ludzkości. I ja mu wierzę. Mój tajemniczy mentor mówi też o tym, iż jesteśmy w sytuacji, w którym pryzmat świadomości, w której jesteśmy, ulega w tej chwili rozszczepieniu na różne warianty życia, tak dokładnie jak światło się rozszczepia w pryzmacie. I jest to bynajmniej nie metafora, jak mówi mój tajemniczy mentor. To jest bardzo dosłowny opis tego, co przed nami w tej chwili stoi otworem. I przez jakiś czas będzie tak, o czym już też Państwu wspominałem, że będziemy nawzajem mogli się oglądać. Każdy z nas ze swojego wariantu wydarzeń będzie widział to, co się dzieje w sąsiednim wariancie wydarzeń i przez jakiś czas będziemy jeszcze mieli swobodę komunikacji między tymi wariantami, czyli będziemy mogli podjąć do pewnego momentu decyzję, czy zostajemy w tym wariancie, w którym jesteśmy, czy przechodzimy do tego sąsiedniego, bo nas bardziej przekonuje. Od pewnego momentu pomiędzy tymi wariantami powstanie coś na kształt szklanej ściany, która już nie umożliwi nam tak naprawdę dalej zmiany wariantu, choć jeszcze przez jakiś czas będziemy widzieć, co się dzieje w tym wariancie, który pozostaje za tą szklaną ścianą. Jak ma wyglądać ten świat, do którego się w tej chwili zwracam? Kiedyś pewnie zostanie na ten temat napisanych multum książek. W tej chwili tylko chcę Państwu naszkicować taki kierunek, który myślę, że dla większości z Państwa jest jasny i oczywisty. Myślę o świecie, który jest światem współpracy, wspierania się, kooperacji, który nie jest światem rywalizacji, nie jest światem konkurencji. To jest świat, w którym przestajemy się dzielić na takich czy innych. To jest świat, w którym przestajemy się oceniać i krytykować. Dajemy sobie nawzajem prawo do własnych doświadczeń i własnej inności i jedyne ograniczenie, które przyjmujemy wszyscy razem dobrowolnie, to zasada nie czyń krzywdy innej istocie. Tak więc jest to świat także szacunku dla każdej postaci życia, i zwierzęcej, i roślinnej, i naturalnej, cokolwiek by to nie miało znaczyć i jakkolwiek byś tego nie chciał rozumieć, każdy ten swój szacunek może oddać na swój sposób, tak jak potrafi i tak jak to rozumie. To jest świat, w którym jest pełno przestrzeni na naszą wewnętrzną, duchową kreację. To jest świat na radość, to jest świat na intuicję, to jest świat na głos serca, a nie tylko i wyłącznie na głos mózgu i podszeptu różnych dziwnych myśli. To jest świat wolności, która jest przeciwieństwem strachu. Ten świat, który dostaliśmy tutaj w tej chwili i z którym się borykamy, to jest świat strachu, to jest świat egoistycznej i desperackiej miłości i to jest świat uzależnienia od zewnętrznych autorytetów. Moja wizja świata jest dużo prostsza. Jest alchemiczną kompozycją dwóch składników: miłości i ciekawości. Ciekawość powoduje, że rozwijamy się, idziemy do przodu i podlegamy tak czy inaczej rozumianej ewolucji.
A miłość powoduje, iż w ramach tej ciekawości nie będziemy sprawdzać, jak to jest, jak sobie nawzajem będziemy podrzynać gardła. I to w zupełności wystarczy. Miłość i ciekawość. Pamiętajmy o tym, że podstawową wykładnią miłości jest zdolność do współodczuwania i do empatii. Świat, który jest zbudowany na tych dwóch składnikach, jest w moim poczuciu światem absolutnie doskonałym i wystarczającym, by żyć szczęśliwie i nie mieć poczucia, że żyję w świecie na opak. W jaki sposób go ukonstytuować, ten nowy świat, o którym marzę? W czasie Occupy Wall Street pojawiały się takie banery w różnych miejscach, które brzmiały: jak myślisz, co Jezus by powiedział? To jest pytanie, którym się w tej chwili też często kieruję. Jak myślisz, co moje serce, jak myślisz, co moje najgłębsze ja by powiedziało w takiej sytuacji i jak by postąpiło? I to właśnie pozwala mi konstytuować małymi kroczkami tak naprawdę każdy dzień mojego nowego świata. Zaczynam go od tego, iż buduję sobie pewien plan, pozytywny plan na dzień, który się ma wydarzyć. I trzymam się go i realizuję. Ten plan zawiera też w sobie taki imperatyw, by nie dopuszczać do myśli negatywnych, by nauczyć się sobie z nimi radzić, by nauczyć się przywracać z tego niskiego poziomu wibracji ten wysoki poziom wibracji i przeskakiwać z dołu do góry. To jest zajęcie, które w zasadzie jest w stanie <laughs> wypełnić dwadzieścia cztery godziny na dobę, samo w sobie, bez konieczności wychodzenia z domu. To jest bardzo dokładna, ale i dająca niesłychanie dużo radości praca nad swoją własną świadomością i nad dogrzebaniem się do tego poziomu świadomości, który nie chce już więcej tych wszystkich negatywnych rzeczy, z którymi mamy do czynienia przez całe nasze życie. Ale to budowanie tej nowej rzeczywistości, o której Państwu opowiadam, nie polega tylko i wyłącznie na tym, by uwolnić się od negatywnych stereotypów i negatywnych myśli i żeby przejść na myśli przejrzyste i przestrzenne, i pozytywne i szczęśliwe. Ono się zaczyna także w momencie, w którym wyjdę z tego swojego domu i spotkam kogokolwiek na zewnątrz. Rzecz w tym, by każde z takich spotkań przeprowadzić dokładnie w taki sposób, w jaki chciałbym, by ono przebiegało w moim nowym świecie. I dotyczy to najdrobniejszej interakcji z dowolnym człowiekiem, którego spotkam, gdzie czasami wystarczy serdeczne słowo, czasami jest potrzebna pomoc, czasami jest potrzebne wsparcie, czasami wystarczy podziękować, wystarczy się uśmiechnąć, wystarczy podać rękę. Jeżeli to wszystko robię dokładnie z tej perspektywy myśli o tym nowym świecie, to także go w ten sposób konstytuuję. I nie martwię się, co ta druga osoba na ten temat pomyśli, a wręcz odwrotnie. Mam takie poczucie, że daję jej szansę, by sama siebie poczuła w takiej perspektywie tego nowego świata, o którym ja marzę. Być może dzięki temu w którymś momencie właśnie ta osoba przestawi swoją własną zwrotnicę i przeprowadzi się na fajniejszy wariant rzeczywistości niż ten, do którego nas namawia cała rzeczywistość w tej chwili dookoła.
I oczywiście jest mnóstwo technik, którymi się możemy wspomagać. Począwszy od medytacji, poprzez różne techniki przenoszenia się do przestrzeni serca, poprzez różne techniki, jak sobie poradzić ze strachem, poprzez różne techniki otwierania swojego umysłu i docierania do swoich głębszych pokładów i uwalniania się od tej całej paranoi, do której zostaliśmy przyzwyczajeni przez większą część naszego życia. Właściwie to marzy mi się taki webinar, który moglibyśmy zrobić wszyscy razem. Taki webinar, w który każdy z nas mógłby wziąć kawałek odpowiedzialności za swoją własną wypowiedź i podzielić się z nami wszystkimi swoimi sposobami na to, w jaki sposób ten nowy świat konstytuuje. Na pewno byłoby to bardzo twórcze i rozwojowe. Jestem szczerze mówiąc zdeterminowany, byśmy do takiego webinaru doprowadzili i ja mogę wziąć na siebie całą stronę organizacyjną tego przedsięwzięcia i z ogromną przyjemnością to zrobię. Natomiast potrzebny mi jest ktoś, kto ogarnie techniczną stronę tego przedsięwzięcia, czyli będzie obyty z oprogramowaniem, z którego będziemy korzystać i będzie miał pieczę techniczną nad całym tym wydarzeniem. Także jeżeli jest wśród Was ktoś, kto czuje, iż mógłby tę techniczną stronę zagadnienia wziąć na swoje barki, to bardzo proszę, skontaktuj się ze mną. No i zrobimy to w najbliższym czasie. No i na koniec mam kilka takich refleksji, które gdzieś tak do mnie przyszły w trakcie przygotowywania tego odcinka. Otóż przypomniałem sobie, jak wyglądały kiedyś takie pierwsze holograficzne pocztówki. Nie wiem, czy Państwo je pamiętacie, one się pojawiły jeszcze w czasach komuny i one pokazywały na przykład jakiś krajobraz i miały to do siebie, że bardzo wyraźnie było widać, że są holograficzną ściemą, to znaczy granica pomiędzy kolejnymi warstwami, które miały oddawać iluzję głębi i odległości, była bardzo sztuczną granicą i było widać, że to nie ma nic wspólnego jedno z drugim. Otóż ja w tej chwili tak widzę całą tę scenografię, która się przed nami roztacza na poziomie tak zwanych mediów głównego nurtu i moich dawnych przyzwyczajeń. Otóż widzę jako ja, ją jako coś kompletnie oddzielnego ode mnie samego, tak samo jak widziałem oddzielność tych warstw w tej pocztówce holograficznej. Ja już nie czuję się elementem tej scenografii. Ja w tej chwili robię wszystko, co potrafię, by zbudować swoją własną i zupełnie nową scenografię. I chcę wam powiedzieć, że ten moment, w którym się wypiąłem z tej scenografii dawnej, do czego was namawiam serdecznie, jest momentem naprawdę wspaniałym i cudownym. Ważne jest, by nie stracić z pola widzenia tego, iż wypięcie się ze starej scenografii to jedno, a wpięcie się w nową scenografię to drugie. I to drugie jest nie mniej ważne niż to pierwsze, a nawet wydaje mi się, że bez tego drugiego to pierwsze jest niemożliwe na dłuższą metę. Mam też taką potrzebę i takie poczucie czegoś na kształt takiego planetarnego zrównania, czyli ustawienia no, w pewnej przenośni, w jednej linii czterech elementów sytuacji, która mnie dotyczy. Pierwszym z nich jest cel działania, na który się decyduję. Drugim z nich jest sposób, który chcę przyjąć jako sposób realizacji tego celu.
Trzecim z nich jest swojego rodzaju etyczny filtr, przez który przepuszczam swoje działania, przepuszczam sposób działania i przepuszczam cel, do którego dążę. I czwartym elementem jest to coś, co jest w głębi mnie, co powoduje, że czuję, iż realizuję swoją najgłębszą i najważniejszą potrzebę życia. Jeżeli te cztery elementy uda się sprząc ze sobą w przenośni ustawić na jednej linii, mają one moc promienia laserowego. Nie wydaje mi się, by w tej chwili był najwłaściwszy czas, by rozpocząć debatę nad tym, jakie przyjąć rozwiązania społeczne, ekonomiczne czy polityczne w tej wizji nowego świata. To jest krok, który dopiero będzie przed nami. Dopiero w momencie, w którym się ukonstytuuje na całym świecie, no, nazwijmy to w ogromnym skrócie myślowym, armia setnej małpy, czyli rzesza ludzi, którzy pójdą tą drogą, o której w tej chwili mówimy, z całą pewnością, ponieważ jesteśmy i będziemy sprzęgnięci na poziomie naszej najgłębszej świadomości, nastąpi taki moment, w którym będziemy mogli rozpocząć debatę nad tym, jakie rozwiązania społeczne, ekonomiczne czy polityczne byłyby najwłaściwsze do tej nowej formuły nowego świata. W tej chwili wydaje mi się, że najważniejsze to, co nas czeka, to przejmijmy kontrolę nad swoim własnym życiem. Ustalmy sobie cel, do którego chcemy dążyć, ustalmy sposób działania, ustalmy pewne zasady etyczne, które nas obowiązują i znajdźmy oparcie w samych sobie. I wówczas przejdziemy przez tę całą burzę, która jest dookoła, wierzę w to głęboko, co najwyżej z przemoczonym podkoszulkiem. Chcę Wam też powiedzieć, że dokonanie tego wyboru, o którym Wam opowiadam, jest niesłychanie cudownym momentem, bo to jest trochę tak, jakbym odkurzył takie uczucie, które gdzieś zginęło dawno, dawno temu, jeszcze w czasach mojego dzieciństwa, kiedy moja wyobraźnia pozwalała mi wierzyć we wszystko, w co mogłem wierzyć i nikt mi nie mówił, że to jest niemożliwe, że tego nie wolno, i że to jest niewykonalne, bo byłem zamknięty w swoim własnym pokoju zabawek wyobraźni i to był cały świat, który mi kompletnie w tym momencie wystarczał. Otóż w tej chwili odkurzyłem to uczucie tej swobody kreacji i wyobraźni i tego, że tak naprawdę wszystko jest możliwe. Jest jeszcze jeden bardzo ważny wątek, o którym chcę powiedzieć. Otóż pamiętaj o swoich bliskich. Może być tak, że tobie będzie dużo łatwiej przestawić tę zwrotnicę życia i pójść tą nową drogą życia niż twoim najbliższym. Nie możesz ustawać ani na chwilę w wysiłku, by zabrać ich ze sobą. Nikt nie będzie dla nich lepszym przykładem niż ty sam. I tak naprawdę musimy zrobić wszystko, co możemy, by tych naszych bliskich tak przeprowadzić przez tę burzę, by także przeszli przez nią co najwyżej w mokrej podkoszulce.
No i tym się chciałem z Państwem podzielić. Chciałem się z Państwem podzielić, że to niesłychanie piękne uczucie, jeżeli się dokona takiego wyboru, że teraz idę czystą drogą, że koniec kompromisów, koniec zmiatania pod dywan, koniec udawania, że czegoś nie widzę, koniec robienia czegoś tak, jak się da, bo nie da się robić lepiej. Słuchajcie, to jest tak niesamowity komfort wewnętrzny, że zapraszam Was do tego stanu naprawdę z całego, z całego serca. Dzięki ogromne, że jesteście. Piszcie, bardzo proszę, czytam z zapartym tchem, co piszecie. Miejcie proszę wyrozumiałość dla mnie, że tyle dni oddziela jeden odcinek od drugiego. Proszę mi wierzyć, ten ostatni tydzień był jednym chyba z najtrudniejszych tygodni w moim życiu, jeśli chodzi o jakiś mój wewnętrzny proces, który musiałem przejść, żeby dojść do tego punktu, w którym jestem teraz i być może znów będę potrzebował jakiegoś czasu, by dojść do takiego punktu, o którym uznam, że warto jest się z Państwem podzielić. W tym miejscu też szczególnie podziękuję patronom i tym z Patronite'a, i tym spoza Patronite'a, bo to właśnie dzięki Wam stać mnie na taki komfort, by ten tydzień poświęcić na wycieczkę w głąb siebie i móc to potem Państwu zrelacjonować. Także dzięki serdecznie wszystkim Wam za to, że jesteście. Niech efekt setnej małpy rośnie w siłę, bo w tym cała nadzieja nowego świata. Dzięki i do zobaczenia następnym razem.